Punkt 7. Wskrzeszenie córki Jaira, przełożonego synagogi. Nieco później nauczał Jezus w Kafarnaum, na placu przed synagogą i uzdrawiał zebranych chorych. Wtem przystąpił do niego przełożony synagogi Jair. Upadł mu do nóg i prosił Jezusa, by przyszedł doń uzdrowić już konającą jego córkę. Jezus właśnie zamierzał z nim iść, gdy wtem przybył do Jaira posłaniec z domu, mówiąc: Córka twoja umarła już, nie trudź więc daremnie mistrza. Zasmucił się głęboko Jair, a Jezus, widząc to, rzekł do niego: Nie obawiaj się, ufaj mi tylko, a pomogę ci. Przyszedłszy przed dom, zastali przed drzwiami i w przysionku pełno pachołków pogrzebowych i płaczek, do których rzekł Jezus: Czego tak płaczecie i narzekacie? Ustąpcie stąd. Nie umarła dzieweczka, ale śpi. Wyśmiewały się z niego płaczki i szydziły, wiedząc dobrze, że dziewczynka umarła. Jednak na rozkaz Jezusa musiały wyjść, po czym bramę zamknięto. Jezus wziął z sobą tylko Piotra, Jakuba Starszego i Jana i z tymi trzema wszedł do domu, gdzie pogrążona w smutku matka zajęta była już ze służebną szyciem całunów dla nieboszczki. Oboje rodzice zaprowadzili Jezusa do izdebki, gdzie leżała zmarła. Jezus stanął przy łożu, rodzice za nim, a uczniowie po prawej ręce w nogach łóżka. Matka nie podobała mi się od pierwszego wejrzenia. Obojętna była zupełnie i nie miała wcale zaufania do Jezusa. Ojciec także, nie bardzo gorliwy przyjaciel Jezusa, nie chciał zadzierać z faryzeuszami i tylko trwogą i potrzebą przynaglony udał się o pomoc do Jezusa.
Zresztą według swego rozumowania nie tracił nic w każdym razie. Gdyby Jezus uzdrowił mu córkę, to w zamian za niechęć faryzeuszów odzyskiwał dziecko. W przeciwnym razie ułatwiał faryzeuszom triumfowanie nad Jezusem. W ostatnich jednak czasach wielkie wrażenie na nim zrobiło uzdrowienie sługi Korneliusza i odtąd większego nabrał zaufania ku Jezusowi. Zmarła córeczka wyniszczona była bardzo przez chorobę. Malutka wzrostem, mogła liczyć najwyżej 11 lat, ale wcale jak na swój wiek nie była rozwiniętą. Dziewczęta u Żydów nieraz już w wieku 12 lat są zupełnie rozwinięte. Leżała martwa na posłaniu, owinięta w długą suknię. Jezus podniósł ją lekko ramieniem, przycisnął do piersi i tchnął na nią. I oto ujrzałam cudowne zjawisko. Po prawej stronie trupa pojawiła się przejrzysta postać w kole świetlistym, która przybrawszy kształt ludzki, wpadła w chwili, gdy Jezus tchnął na zmarłą, jako mała jasna figurka w usta dziewczęcia. Potem złożył Jezus dzieweczkę na powrót na posłaniu. Ujął ją za ramię powyżej przegubu i rzekł: Dzieweczko, tobie mówię, wstań. Na te słowa dzieweczka usiadła zaraz na łożu, a po chwili, trzymana wciąż przez Jezusa za rękę, powstała z oczyma szeroko otwartymi i zeszła z posłania. Rodzice przypatrywali się początkowo z obojętnością i tajemnym lękiem. Powoli jednak opanowało ich drżenie i wzruszenie wielkie. Teraz zaś, gdy Jezus im oddał w objęcia córkę żywą, choć mocno jeszcze osłabioną, nie posiadali się z radości. Jezus kazał dziecku dać jeść i polecił tej sprawy zbytecznie nie rozgłaszać. Ojciec złożył Jezusowi podziękowanie, po czym Jezus powrócił drogą na dół do miasta. Matka, zawstydzona i odurzona tym wszystkim, nie zdobyła się na należytą podziękę.
Między płaczkami rozeszła się natychmiast wieść, że dzieweczka żyje. Usuwały się więc z drogi Jezusowi, wstydem powodowane. Niektóre wprawdzie podłe uśmiechały się jeszcze niedowierzająco, lecz i te opamiętały się, gdy wszedłszy do domu, ujrzały, że dzieweczka nie tylko żyje, ale i smacznie pożywa. W powrocie do miasta mówił Jezus z uczniami o wskrzeszeniu dzieweczki. Rodzice jej wprawdzie nie mieli silnej wiary i nie odznaczali się życzliwością ku niemu, lecz wskrzesił ich córkę dla niej samej i na chwałę Królestwa Bożego. Śmierć cielesna nie była dla niej złem, bardziej strzec się musi przed śmiercią duszy. Jezus poszedł prosto na plac miejski, uzdrowił chorych czekających tu nań, a potem nauczał w synagodze do końca szabatu. Faryzeusze tak byli na niego rozgoryczeni i rozjątrzeni, że pewnie byliby się nań targnęli, gdyby dał im do tego choć najmniejszy powód. Znowu zaczęli swoje obmowy, że Jezus działa cuda za pomocą sztuki czarnoksięskiej. Jezus, nie wdając się z nimi, wyszedł z miasta ogrodami Serobabela. Uczniowie rozproszyli się także w różne strony. Część nocy przepędził Jezus znowu na osobności, na modlitwie. Jezus zwykł był wszystko czynić na sposób ludzki, abyśmy umieli i mogli Go naśladować. Więc i o szczęśliwe spełnienie swego posłannictwa modlił się do Ojca Niebieskiego. A modlitwy Jego miały taki skutek, że przez nie nawracali się grzesznicy, a podstępne plany faryzeuszów wikłały się i spełzły na niczym. Podług naszego sposobu pojmowania nieraz mogło się zdawać, że faryzeusze rozedrą Jezusa na miejscu. A jednak Jezus uchodził z ich rąk i już następnego dnia nauczał znowu i uzdrawiał przed synagogą, nawet w szabat. Dziwnym się więc może wydawać, dlaczego nie wygnali chorych lub nie zakazali Jezusowi nauczania w synagodze. Otóż od dawna już mieli prorocy i nauczyciele prawo nauczać w synagogach, nieść pomoc i uzdrawiać. Nie mogli mówiąc tego zakazać faryzeusze, mogli tylko starać się podchwycić go na bluźnierstwie lub błędnym nauczaniu. Ale jak widzimy, nie mogli tego Jezusowi udowodnić.
O to, że Jezus chrzci ludzi, nie troszczyli się, a nawet nie pojawiali się tam. Gościniec bowiem publiczny nie prowadził doliną, lecz szedł przez wyżynę do Betsaidy. Doliną wiodły tylko ścieżki do jeziora, wydeptane przez rybaków i rolników. Marta, święte niewiasty z Jerozolimy, Dina i inne powróciły już do domu zaraz po odejściu Jezusa z Naim. Wdowa Maroni ma teraz kłopot ze swoim synem. Zewsząd cisną się ludzie, by ujrzeć wskrzeszonego chłopca, tak, że nawet musi się kryć przed nimi. Z okazji uzdrowienia sługi wyprawił setnik Korneliusz gody, na które zeszło się doń bardzo wielu pogan, szczególnie ubogich. Zaraz po wyzdrowieniu sługi doniósł był Jezusowi, że złoży ofiarę całopalną ze zwierząt wszelkiego gatunku. Jezus kazał mu na to odpowiedzieć, że lepiej zrobi, gdy zaprosi swych wrogów i pojedna się z nimi, gdy pouczy przyjaciół, wspomoże ubogich i ugości wszystkich mięsem ofiarnym. Inaczej bowiem Bóg nie ma upodobania w całopaleniach. Wyprawił więc Korneliusz ucztę, na którą zeszło się mnóstwo pogan. Jezus udał się znów z uczniami na miejsce chrztu. Ku wielkiej radości Saturnina przyjęli tu chrzest dwaj jego młodsi bracia i wuj, wszyscy poganie. Jest tu i matka jego, która już dawniej przeszła na wiarę żydowską. Saturnin był potomkiem rodu królewskiego, rodem z Patras, gdzie jego rodzice mieszkali. Ojciec już nie żył, pozostała tylko macocha z dwiema córkami i dwoma synami. Wiadomość o narodzeniu się Jezusa i o pojawieniu się gwiazdy otrzymał po raz pierwszy z ust pewnego męża, który należał do orszaku jednego z trzech królów, należącego do rasy brunatnej. Zetknął się z nim w swych podróżach. Potem udał się do Jerozolimy, a po wystąpieniu publicznym Jana był jednym z pierwszych jego uczniów. Po chrzcie Jezusa przeszedł z Andrzejem na ucznia Jezusowego. Macocha jego przesiedliła się w ślad jego z obiema córkami do Jerozolimy, a chłopcy zostali przy wuju. Obecnie zebrali się tu wszyscy. Cała ta rodzina posiadała wielki majątek.
Ochrzczono jeszcze około 12 mężczyzn. Przyjmujący chrzest wstępowali w rów okalający chrzcielnicę. Podkasywali długą białą koszulę, w którą się ubierali do chrztu, a w czasie chrztu pochylali się nad krawędzią chrzcielnicy. Po chrzcie szli do altany i tam przebierali się w inne suknie. Żydzi nie troszczyli się o takich ochrzczonych pogan. Jeśli taki ochrzczony nie zjawi się przed kapłanami z prośbą o obrzezanie, to nie karcą tego. Zapewne niewiele im zależało na takich poganach. Byli zupełnie oziębli i nie chcieli narażać się na jakiekolwiek trudy. Korneliusz, który żył z Żydami i nawet im synagogę wybudował, będzie zapewne musiał dać się obrzezać, jeśli zechce utrzymać z nimi dalej ścisłe stosunki. Stąd udał się Jezus przez wyżynę ciągnącą się za domem Maryi i Piotra ku Betsaidzie i zeszedł aż na brzeg jeziora. Tu nauczał na jeziorze niedaleko miejsca, gdzie Piotr łowił ryby. Brzegi jeziora są koło Betsaidy w ogóle strome. Tylko tu zniżają się łagodnie i powoli, aż ku zwierciadłu wód, tak, że łódki rybackie mogą wygodnie przybijać do lądu. Niedaleko brzegu kołysała się tu na falach łódź Piotra i łódka Jezusa. Ta ostatnia, mniejsza, mogąca pomieścić najwyżej 15 osób. Punkt 8. Jezus naucza z łodzi. Powołanie Mateusza. Na brzegu zebrała się liczna gromada pogan, którzy byli obecni na uczcie u Korneliusza. Jezus zaczął naukę, lecz widząc, że ścisk jest coraz większy, wsiadł z kilku uczniami na swą łódź, podczas gdy reszta uczniów i celnicy wsiedli na łódź Piotra. Odbiwszy o parę kroków od brzegu, nauczał Jezus z łodzi zebranych na brzegu pogan, mówiąc im przypowieść o siewcy i roli, zarosłej chwastami. Po nauce popłynął Jezus na drugą stronę jeziora. Na łodzi Piotra wiosłowali uczniowie na przemian, a łódka Jezusa przyczepiona do tamtej łodzi płynęła spokojnie sama.
Jezus siedział na wywyższeniu pod masztem, a wkoło na krawędziach łodzi reszta uczniów. Na pytanie uczniów, co oznacza powyższa przypowieść i dlaczego naucza przez porównania, wytłumaczył im Jezus wszystko. Wylądowali między doliną Gerazą a Betsaidą Julias. Od brzegu wiodła droga do mieszkań celników i tą drogą poszli czterej celnicy, którzy płynęli z Jezusem. Jezus zaś udał się z uczniami drogą na prawo wzdłuż brzegu jeziora. Nieopodal drogi stał dom Mateusza, obok którego przechodzili, a z drogi wiodła boczna ścieżka do jego komory celnej. Przed komorą zajęci byli właśnie słudzy jego i celnicy składaniem towarów. Jezus poszedł ścieżką prosto ku nim, co widząc uczniowie, zatrzymali się, nie śmiejąc iść dalej. Mateusz, ujrzawszy Jezusa, cofnął się do wnętrza chaty, powodowany wstydem. Jezus jednak podszedłszy bliżej, zawołał nań z drogi, wzywając go do siebie. Na rozkaz Pana wyszedł Mateusz spiesznie z domu i upadł przed Jezusem na twarz, mówiąc, że nie czuł się godnym rozmawiać z nim. Jezus jednak rzekł mu: Mateuszu, powstań i chodź za mną. Mateusz podniósł się i zmieniony w tej chwili wewnętrznie, mówił, iż chce ochotnie wszystko porzucić i pójść za Jezusem. Poszli teraz na drogę, gdzie stali uczniowie, a ci podali uprzejmie Mateuszowi rękę na przywitanie. Zadowoleni byli z tego obrotu sprawy szczególnie Tadeusz, Szymon i Jakub Młodszy, jako bracia przyrodni Mateusza po ojcu Alfeuszu. Ten bowiem, zanim wziął za żonę córkę Marii Kleofy, miał z poprzedniej żony syna, tego właśnie Mateusza. Mateusz prosił teraz wszystkich na gościnę do swego domu, lecz Jezus odmówił, obiecując, że jutro wstąpią do niego, po czym poszedł z uczniami w dalszą drogę. Mateusz zaś powrócił do domu.
Dom Mateusza, oddalony o kwadrans drogi od jeziora, stoi nad kotliną wyżyny. Blisko niego płynie z Gerazy rzeczka i zasila swą wodą jezioro. Z domu jest z jednej strony widok na jezioro, z drugiej na obszerne pola. Mateusz był żonaty i miał czworo dzieci. Był już w wieku Piotra, a więc człowiek starszy i śmiało mógłby być ojcem swego brata przyrodniego, Jozesa Barsaby. Był silnej budowy ciała, krępy i kościsty. Włosy miał czarne i takiż zarost. Już od czasu poznania Jezusa na drodze do Sydonu zmienił się na lepsze. Zaraz w ten czas przyjął chrzest z rąk Jana i urządził swój sposób życia według zasad najściślejszej sumienności. Rozstawszy się teraz z Jezusem, przybiegł z radością do żony, oznajmiając jej o szczęściu, jakie go spotkało, i mówiąc, że teraz opuści wszystko i pójdzie za Jezusem. Żona uradowała się tym również. Mateusz kazał jej przyrządzić na jutro ucztę i sam zajął się zaproszeniami i przygotowaniami do uroczystości. Chcąc już od razu przygotować się do opuszczenia wszystkiego, najął zaraz jednego z przewoźników łodzi Piotrowej i zdał mu tymczasowo swój urząd aż do bliższego rozporządzenia. Jezus tymczasem przeszedł wyżynę ciągnącą się za domem Mateusza i około północy przybył na dolinę Betsaida Julias, gdzie właśnie obozowały wędrowne karawany pogan. Przed udaniem się na spoczynek miał jeszcze naukę. Na drugi dzień powrócił Jezus z uczniami około południa do domu Mateusza, gdzie już zebrało się sporo celników. W drodze przyłączyła się jeszcze do Jezusa garstka faryzeuszów i kilku uczniów Jana. Faryzeusze nie weszli jednak do wnętrza domu, lecz chodząc po ogrodzie z uczniami mówili: Jak możecie to ścierpieć, że mistrz wasz tak poufale zawsze obcuje z grzesznikami i celnikami? Powiedzcie mu to sami, odparli uczniowie. Na to odrzekli faryzeusze: Nie dogadałby się z takim człowiekiem, który zawsze chce mieć słuszność po swojej stronie.
Mateusz przyjął mile, a z pokorą Jezusa i jego towarzyszów i umył im nogi. Bracia jego przyrodni uściskali go serdecznie na przywitanie. Potem przyprowadził Mateusz do Jezusa żonę i dzieci. Jezus rozmawiał z nią chwilę, a dzieci pobłogosławił. Te odeszły zaraz i nie pojawiły się już więcej. Dziwnym mi się to wydawało, a przecież tak zwykle było, że dzieci pobłogosławione przez Jezusa odchodziły zaraz i już się nie pokazywały. Gdy Jezus usiadł, ukląkł Mateusz przed nim, a Jezus włożył nań rękę, pobłogosławił i dodał kilka słów pouczających. Mateusz nazywał się właściwie Lewi i teraz dopiero otrzymał od Jezusa imię Mateusz. Ucztę zastawiono w otwartym przedsionku na stole ustawionym w krzyż. Wkoło Jezusa siedzieli celnicy. W przerwach wstawano od stołu i rozmawiano, a potem znowu zasiadano do nowego dania. Koło domu, jak wiadomo, wiodła droga do miejsca, w którym przeprawiano się przez jezioro. Od czasu do czasu przechodzili więc koło domu biedni podróżni, a uczniowie zatrzymywali ich i udzielali im potraw ze stołu. Uczniowie nie siedzieli przy stole, tylko chodzili wkoło lub stali koło Jezusa. Podczas uczty zbliżyli się do nich faryzeusze i zaczęły się wzajemne rozmowy i spory, opisane w Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 5, 30-39. Rozmowa toczyła się głównie na temat postu, a to z dwóch głównie powodów. Po pierwsze dlatego, że wieczorem zaczynał się dzień postny, obchodzony przez zbyt skrupulatnych Żydów na pamiątkę spalenia ksiąg Jeremiasza przez króla Joachima. Po drugie, że Jezus pozwalał uczniom rwać owoce rosnące przy drodze, co nie było w zwyczaju u Żydów judejskich. Na niejedno ich pytanie skierowane do uczniów odpowiadał Jezus sam od stołu, zwracając ku nim głowę. W Kafarnaum zaczyna się teraz ruch bardziej ożywiony niż zwykle. Zjeżdżają się zewsząd obcy, przeciwnicy i przyjaciele Jezusa, by Go widzieć i słyszeć, głównie poganie. Ci udają się najliczniej do Serobabela i Korneliusza.